Zaskoczył mnie przebieg meczu, szczególnie ze strony ŁKS-u. Dziewczyny tak naprawdę na dobrym poziomie zagrały drugi set i kawałek trzeciego, kiedy dochodziły, kiedy już łapały znowu rytm grania, w pewnym momencie to granie się im po raz kolejny załamało. Brakowało mi jakby u nich energii, determinacji i takiej mocnej waleczności. To już są mecze o Mistrzostwo Polski, o złoty medal i tutaj nie można grać na zasadzie spokojnie, spokojnie. Natomiast widać było, że Rzeszów właśnie poprzez konsekwentną, długą grę zdobywał punkty. Nie szły na duże ryzyko, a grały na wysokiej skuteczności ataku, co jestem tym zaskoczona, ale to świadczy o tym, że blok w ŁKS-ie nie działał w ogóle. Czyli bloku obrony nam mocno zabrakło.
Wcześniej już sobie obiecałyśmy, że do 3 razy sztuka, ale chyba dzisiaj już do 4 razy sztuka, więc dzisiaj nam się udało, przełamałyśmy te lody i mam nadzieję, że te kolejne mecze wyglądały tak jak dzisiejszy, bo naprawdę pokazałyśmy, że potrafimy walczyć. Myślę, że się wspięłyśmy na wyżyny swoich możliwości w tym dzisiejszym meczu, bo trzeba przyznać, że kibice ŁKS też nam bardzo uprzykrzali życie tym hałasem. Miałyśmy problemy w komunikacji na boisku, bo po prostu po ludzku nie było nas słychać. Więc jakby było parę takich błędów, gdzie nie mogliśmy się dobrze skomunikować, po prostu piłka nam wpadła między dwie osoby. Ale naprawdę ten mecz wyglądał wyśmienicie z naszej strony, więc robota, jaką wykonał nasz zespół i staff, jestem mega dumna.
Finał jest coś innego. Wydaje mi się, że w porównaniu z tym, z fazą zasadniczą, że dzisiaj były bardziej inne emocje, może więcej presji, może więcej tego adrenalina. Ja się cieszę bardzo, że byliśmy prawdziwy zespół dzisiaj i gdzieś tam jak było trudno, to wspieraliśmy się i taka fajna, piękna zespołowa wygrana. Oczywiście dużo jeszcze jest przed nami. Zrobiliśmy taki malutki kroczek, ale musimy to powtórzyć w Rzeszowu za 3 dni, także dzisiaj na pewno cieszy nasza gra i co, już zapomnieć i myśleć o niedzieli.
Ten finał się jeszcze nie skończył. Absolutnie tak, jedziemy do Rzeszowa i na pewno poprawimy te rzeczy, które nam dzisiaj troszkę nie siadły. Gramy dalej o Mistrzostwo Polski, jeszcze nic straconego, to tylko pierwszy mecz.
Szczerze mówiąc, to tak wynik teraz popatrzę i zobaczę, jak to wyglądało po setach, ale cieszy ta nasza gra, naprawdę Wiemy, że gramy przeciwnik jednego zespołu, który ten rok nie przegrał meczu oprócz finala Puchara. Wiemy, że to jest dobry zespół, że potrafi grać bardzo dobrą siatkówkę na wysokim poziomie. Także ja się cieszę bardzo, że my tutaj po naszej stronie robiliśmy dobrze i że to na końcu dało dobry wynik.
ŁKS miał swój atut, że grał pierwszy mecz we własnej hali. My zdołałyśmy jakby przełamać ten największy chyba atut drużyny przeciwnej. No teraz naszym największym plusem będzie to, że my gramy u siebie, więc mam nadzieję, że kibice tak jak zawsze dopiszą. Będzie podobna atmosfera jak tutaj na hali. I mam nadzieję, że po prostu pokażemy dobrą siatkówkę tak jak dzisiaj.
Od psychologii ludzkiej nie uciekniemy i gdzieś to może dało się we znaki, chociaż uważam, że na takim poziomie taki wynik początkowy seta nie powinien aż tak wpływać i to gdzieś powinno być szybko naprawiane w mindsecie. I myślę, że też nam się to po części udało, bo w kolejnym secie zwyciężyłyśmy. My grałyśmy niejednokrotnie z zespołem z Rzeszowa. Dzisiaj to one były lepsze. To jest długa droga do tego medalu, więc może się tak zdarzyć, że jeszcze te losy się pokręcą i będą szły w zupełnie inne strony. I myślę, że naszą ciężką pracą na treningach wypracujemy sobie taką drogę, która będzie nam się podobać.
Pytanie, jak będą dziewczyny mentalnie przygotowane do drugiego meczu. Dla mnie dzisiaj było za dużo spokoju na boisku, za mało agresji, za mało woli walki. Wydaje mi się, że było dużo piłek, o które można było szarpnąć i o które można było zawalczyć. Lepsze czytanie gry przeciwniczek powinno dać efekt pozytywny przy kolejnych meczach. A mecze o złoto, no gra się do 5 zwycięstw, więc myślę, że jeszcze i przed jednym, i przed drugim zespołem daleka droga. Ja czekam na to, żeby złoto było w Łodzi.